Dzień dobry.
Mogę widzieć?
Witam na moim kanale. Ja jestem Wigo, zawsze warto marzyć. Pamiętajcie!
Która tutaj leży.
Dzisiaj Państwu zaprezentuję samochody kolekcjonerskie.
Leży w pokoju.
Mini Cooper, Mini Cooper, BMW, BMW, Porsche,
A to komputer doktora Dolana, tak? Tak, oczywiście.
Porsche,
Tylko wie pan co? Nie rozumiem.
Nissan,
Dane zostały wykasowane.
Nissan
Oczywiście.
i Cadillac.
W ciągu dnia to my niezwykle rzadko zamykamy.
Tak wygląda, tak się prezentuje. No i też najfajniejszy gadżet w tym samochodzie może wszystkich zainteresować. Ma otwierane drzwi. Jedne i drugie ma otwierane drzwi. O taki to jest wynalazek. A pamiętajmy, że to jest antyk, bo pochodzi z dawnych lat. Bo kiedyś takie samochody dawniej jeździły po drogach.
Mówiłam, że nic nie wiem. Nie rozmawiam, jestem w pracy. Do widzenia.
Jeżeli ten film Państwu się spodobał, zapraszam do łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, no i też zapraszam do komentarzy.